Czy pracownik z krótszym stażem pracy może zarabiać więcej niż pracownik o dłuższym stażu pracy na tym samym stanowisku pracy? Otóż może zarabiać więcej, ale pod jednym warunkiem, że jakość pracy tego pracownika jest wyraźnie lepsza niż pracownika o dłuższym stażu pracy. Proszę pamiętać, że zatrudnienie na tym samym stanowisku pracy, z takim samym zakresem czynności, nie oznacza, że pracownicy mają tyle samo zarabiać. Mianowicie do dyskryminacji dochodzi wtedy, gdy my różnicujemy sytuację pracowników ze względu na określoną cechę zabronioną, taką jak wiek, płeć, rasę, religię, narodowość, przynależność polityczną, związkową, orientację seksualną i tak dalej, i tak dalej. A zatem pracodawca ma prawo nierówno traktować pracowników, o ile to nierówne traktowanie wynika z przyczyn obiektywnych. Zatem jeżeli pracownik o krótszym stażu lepiej wykonuje swoje obowiązki służbowe, przestrzega terminów wykonania tych obowiązków, po prostu pracodawca z jego pracy jest bardziej zadowolony. To oczywiście, że taki pracownik o krótszym stażu może zarabiać więcej. Jeśli jednak praca pracownika o krótszym stażu i dłuższym stażu pracy jest na podobnym poziomie, to w takim przypadku zatrudnienie pracownika o krótszym stażu za większym wynagrodzeniem byłaby dyskryminacją ze względu na wiek. Nie może zatem być tak, że pracownicy o dłuższym stażu są pokrzywdzeni tylko dlatego, że może zmienił się rynek pracy, że szukając teraz pracownika na określone stanowisko musimy zaproponować większe wynagrodzenie. Jeżeli tylko to stanowiłoby kryterium dla pracodawcy do ustalenia wysokości tego wynagrodzenia, to bezwzględnie byłaby to dyskryminacja ze względu na wiek.